Siemano, z tej strony Captain Slime sześć sześć, witam was w nowej e, serii Minecraft. Jeszcze nie znam nazwy i dlaczego jestem Steve'em. Nie no, żartuję. Troll z początka, tu jakiś e, debil stoi przede mną. E, żartowałem, to jest tylko user. No przywitaj się.
No cześć.
No właśnie. <laughs> Dobra, i gramy sobie na serwerze.
<laughs> Ej, kurde.
Tepaj się.
Dobra. Okej. Okay.
I dawaj mi moje itemki. <laughs> Skill gracza.
Nie mam klaty.
Dobra, to daj mi przynajmniej kilof jakiś. Ja i na bogato.
I proszę jeszcze to będę hojny. Chodź tu!
Gówno.
Noga.
Psie. No nie płacz, no wszyscy wiedzą przecież, że jesteś psem, no ale nie musisz płakać. Ale wielkie brzozy! What the fuck, pierwszy raz takie widzę.
Y, to są palmy. To są palmy. Idę je ściąć.
Tam są pochodnie.
Palmy.
Nie, to lawa.
Sweet.
Masz tu już jakąś, y, ten? Y, masz tu już jakąś, jak to się nazywa, miejscówkę czy coś?
I mam, tylko muszę się spytać Hitlera, czyli Tiplera, czy cię doda. Bo mam...
To się go pytaj, on ma tu y, właściciela, czyli na pewno będą mieli jakąś wykokszoną z obsydianu.
<clears throat> Nie, już jestem w hotelu. Na wynajęciu.
What?
No co, ale mam enchant na trzydzieści, to jest plus.
Wow, na spawnie też jest.
Serio?
Mm, my sexy tralala. Oh, my ding ding dong. No jest.
Ten gra, ten gra krócej ode mnie, a ja nie wiem, że jest enchant na spawnie.
<laughs> Nie wnikam, nie wnikam.
No ja też nie wnikam. LOL mi się zaktualizował. Ja.
Jej.
Sorry za psa.
Nie słychać.
Tak. Nie?
Nie.
Nie robi, gdzie słychać.
Nie, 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 bo jak nie słychać, yy, tak wiesz, yy, przez Skype'a, to nie będzie słychać też ten. I niedługo będzie chyba lepsza jakość gadania z userem, bo będziemy gadać na TeamSpeaku.
No wreszcie.
No wreszcie, tylko musisz tego zainstalować.
Mhm. No bo tak, y, tak fajnie było.
Miał formata komputera.
Bo pies mi tam nasikał.
Znalazłem diamenty.
Pies mi tam nasikał i musiałem to wyczyścić.
Jej.
Jaja.
Jaja. <laughs> Jej. <laughs> Źle napisałem.
Albo się dzisiaj siedzimy na angielskiej, pani do mnie podchodzi i mówi, y, co ty robisz? Ja mówię, bawię, piszę sobie, a ona mówi...
Aha! Ej, ej, czekaj, czekaj, cicho, cicho, cicho. Ja myślałem, że to jakiś gość pisze, a ja patrzę, a tu gratulacje, znalazłeś emerald. A ja myślę, że to jakiś gość znalazłem diamenty i w ogóle.
Ach. O, aż walłem.
Kuba, masz tak czasami, że jak na przykład źle oprzesz łokieć, to ci jakby prąd przechodzi?
Jak? Nie.
Ja tak mam.
Coś jesteś dziwny.
<laughs> Nie, moi koledzy też tak mają, nie wiem czemu.
Przemku.
Oj, odrzuć. Nie! To mi się łączy. Jo, jo.
Hio, hio, hio. Mam już osiemnaście diaksów.
A ja osiem, bo nie koknę. A jeszcze w domku mam chyba z pół staka.
Tak, i potrzebuję tutaj z parę staków złota, nie na koksy, nie na refile, tylko na końsy, bo za końsy da się... Nie stękaj.
Co?
Bo za końsy da się kupować pro rzeczy.
Ale nie... <clears throat>
Idzie ten.
Fuck! Słońce mi świeci w okno. Poczekaj chwilę.
Yy, no, a u mnie jest mgła. I tak, jest taka umowa, nie wiem, czy to już mówiłem na nagraniu z Lola, ale na pięćdziesiąt, yy, na pięćdziesiąt subskrypcji będę yy, otwierał fanpage'a, a na sto subskrypcji pokażę twarz, tak. I...
Yy, powtórzysz, co mówiłeś, bo nie słyszałem.
No dobra, no ale dla ciebie to nie jest ważne, no że na pięćdziesiąt subskrypcji będę otwierał fanpage'a, a na, na sto będę pokazywał faksjatę, moją brzydką mordę.
Aha. Kur... <laughs> Ja bym nigdy swojej nie pokazał. Bo się boję.
Bo nawet kamerki nie masz.
A skąd wiesz?
Bo się zawsze pytam, jak chcesz mi pokazać psa, po... mówisz, nie mam kamerki.
Ej, no mam jego zdjęcie na Skype'ie.
No już nie masz, już masz pandę.
A to, no to, no to to jest inna rzecz dokładnie.
I dawaj, dawaj crafting.
Bo on tam... Poszedł!
Dawaj crafting.
Czekaj, szukam. No jak ja cię pierdolę, to ci całe H P zabierze.
<laughs> Nie przeklinaj.
No sorry, ale no. Tak, tak bywa, no.
No co, no gówno.
Wiesz, jakie to...
Nie bywa. Zombie idzie, gnój idzie. Ej, osłoń mnie, bo mam tylko kilof na wyczerpaniu.
Rudy, Stefan, plecy.
Widzisz, pierwszy byłem, dawaj mi to mięso, muszę się nażreć.
No. Jak mój pies mnie gryzie.
Haha, bo cię nie lubi.
No tak, tak, to w po, tak w połowie masz rację.
Jej, dostałem mięcho.
Kurde, coś mi stanęło w gardle.
Zombiak. Gnój do mnie idzie. No i Skype się pokazuje.
Opowiedzieć ci y, suchy żart?
No dawaj.
I czy gość wpadł do kawału, koniec kanału.
Ej, weź mi Skype. <laughs> Weź mnie wydostań stąd.
Nie gadaj.
Mamo!
Siema. <laughs> Siema, o kurde.
Piętnasty level.
<laughs> Ja mam szesnasty.
Tak, akceptuj.
Ile, ile jest diaksów?
Yy, jeden.
<laughs> Jeden.
I całego diakseta.
Wyrzuciłem go, bo mi jest niepotrzebny.
Nie ma, <laughs> nie ma, nie ma tiplera, można łamać zasady.
Proszę. <clears throat> Pana. Czyli łapać za sutki.
I.
I. Dobre pytanie.
Mm, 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 my sexy tralala.
<laughs> Oj, przepraszam.
Bo mu odpierdala coś. Jednym słowem, przepraszam za przekleństwo, no ale to prawda.
<clears throat> No kuźwa, jak mi coś stanęło w gardle z jabłka, bo przed chwilą jadłem, no to...
No to nie szpanuj, bo będą product placement! <laughs> Za jabłko.
W szkole jadłem kanapkę, szkoła mnie, szkoła mnie popchła. Kolega mnie popchnął, wyleciał, wyleciał mi i czemu kanapka zawsze się otwiera i spada na to, co jest w środku?
No bo, no bo masz pecha i cię nie lubi. Chodź tu, bo potrzebuję patyczki, musisz mi dać. Tak, żebym mógł ci...
To idź sobie pozbieraj drewna.
Dawaj je, bo muszę ci je wepchnąć w dupę. Dawaj.
Jak ja ci zaraz coś wepchnę w dupę, to mój kutas.
Dawaj. Dawaj.
Masz, kuźwa i się
<laughs> Jeszcze raz przeklniesz, a dostaniesz, ale mocniej.
Mam diaksowy mieczek.
A co ja idę zrobić?
Gówno!
Nie, siku. I co zatkało kakao?
Kurwa, a co, miał nie zatkać? Nie, nie zatkało.
No, no bo nie miało patyka.
No, nie, ja mam patyka.
Też mam. Patrz, chodź, nawet ci go pokażę. Patrz, jaki ładny.
Rudy! O, sorry.
Wepchnę ci go w dupkę?
Wypycham ci go w dupę w imieniu rudego y, szeryfa z kanapi.
<laughs> O fuck! Cały ze spermę.
Kurwa.
<laughs>
Ja dziewiętnasty level, zaraz mnie zabije, co nie? E, no, synek! Nie, wygrałem! Czekaj, bo ja tu wyrzucam śmieci w tym.
Jest admin.
Serio? No nie.
No. Daj youtubera. Troll. No zaakceptuj.
No poczekaj, bo ja muszę weź, ja muszę cię tepnąć prosto w te śmieci.
Zaakceptuj, rudy gnoju! <laughs> Jaki gnój. Nie tepłeś mnie prosto te w śmieci.
Dziękuję.
Ja, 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 jest moja czysta baja.
Wylogował się. Ja pierdolę. Ej, bo i tu zniknął.
<laughs> Dał mi kika! <laughs>
Ej, bo ity znikną.
Oto piękny login. A cięcie wam robię. Dobrze, dobrze, wracamy już po przerwie i nie mam swojego diaksmieczyku, oddawaj.
On powiedział, że mnie ty rudy gnoju!
Ale to jeszcze jak na wizji to było, więc rudy gnoju, dawaj mi mój mieczyk, dobra. Do wody, <laughs> ale cię knoku.
Ale ci pierdolę. Ty kurwo. O kurwa, mi klepie. Ty szczurze. Ćwiczyłem na tiplerze.
Liczyłem na Tiplerze, biedny Tipler. Dobra, nie klep, nie klep, nie klep! Nie klep, rudy gnoju!
Chcesz kolejnego zgona?
Spadaj. Już chyba dziesięć razy na tym serwie zginąłem ze sprawy Usera.
<laughs>
Inaczej zwanego Przemkiem.
Tiplerem.
O, Tipler. <laughs> A kto zgadł pianik od Tiplera? Tipler V dwa? Dawaj połowę żarła. Dawaj żarło.
Pier się gnoju.
Dawaj żarło, gnoju. Rudy gnoju.
Jak giniesz, to się nie dziwię, że nie masz żarła.
Morda psie.
<clears throat> Zdążyłem.
Ile H P masz?
Full.
Aha, dobra. Ja pierdolę.
Jak? A ty co? No co?
Eee, ja mam cztery i pół.
Odskoczyć chcesz?
Ej, patrz, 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 patrz.
Chwila.
Ja!
Alak. Gdzieś ty jest?
Tutaj, chodź, chodź na tą górę tutaj.
No. LOL.
Tutaj było to wszystko w powietrzu wisiało.
Olojo.
Do wody. <laughs>
O ty curwo jeba. Ale masz pierdol, chodź tu. Ale masz pierdol.
Nie złapiesz mnie, gnoju. Brzydki Steve.
Wezmę sobie twojego gunia z, yy, nieważne z czego.
Masz tu, masz tu opa?
I... Nie. Chciałbym właśnie. Szkoda, że nie mam flya.
Tipler cię nie lubi i nie da.
Co?
Tipler cię nie lubi.
Chyba ciebie. Eee, prawie!
Do widzenia.
Tak, trafiłem! Jestem...
<laughs> Zabiło mnie.
No, no co to? Nie.
Nie zrobiłem antylogauta.
No.
Ale słabo. Dobra, i teraz cięcie kolejne.
Eee.
Dobrze, wracam już po cięciu i mnie nie zalogowało. To jeszcze raz cięcie. Dobrze, wracam już po cięciu i to spierniczam.
Dole.
Nie chcę mi się robić kraczków, nie będę robił kraczków, bo mi się nie chce z tym leniem.
Gudaz. Gudaz.
No z ciebie jest.
Gudaz.
Z ciebie jest.
Gudaz.
Z ciebie jest.
Lol.
LOL!
LOL!
LOL! Nie, czaj.
<clears throat> Przypomniałeś mi o LoLu. I do niego ugrał.
LOL!
Nie.
Teraz nie możesz.
Nie wiem.
Ej, a co by było, gdybyśmy po prostu tak na maksa dużo zebrali tych białych kwiatków yy, i książeczki na ostrość dwójkę?
Wiesz?
Ale by się liczyło to jako końsy, bo końsy właśnie. A nie, bo musi być jeszcze chyba nazwa, co nie?
Mhm.
No poprosimy Tipera, że dostaliśmy pieniążki, które się nie nazwały, żeby nam nazwał. Bo mam już takich jedenaście takich kwiatków. Margaretka. Hej. Na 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 na, bo nie przepadam za angielskim.
Czemu ty nie masz po angielsku?
Jak angielski lubię, no ale no, nie lubię angielskiego Minecrafta.
<clears throat>
Pani o, y, od korków baba mi każe zmienić Minecrafta na angielski.
Serio?
No. No to żeby nie było. Opcja. Yy, czekaj, yy, język.
Bo jak widzicie, to Kuba taki ma taka mała lamka i nie potrafi po angielsku.
Yy, English. U K. E, żebyś za, żebyś za, żebym zaraz nie włączył tu po ukraińsku.
<laughs> Kuźwa.
Ale mam lagi. Mam lagi zawsze.
A rozumiesz niemiecki?
Nie.
Oj, w dupę.
<laughs> I patik. Nie wiem od razu, ale jak powiedziałeś to właśnie to brzydkie słowo, to mi się skojarzyło patyk z patykiem.
Bo pamiętam, że kiedyś miałeś...
Tak samo jak czasem, tak samo jak czasem chcę powiedzieć słowo skarpetki.
<laughs> No.
Nie wiem dlaczego, ale po prostu muszę czasem w takiej jakiejś ciszy czy coś, jak gadamy, to taki zmienić temat i powiedzieć skarpetki.
No, <laughs> tak nieraz wiem z Kubą.
No.
Ło, leci.
Masz szczęście, że już ujawniłem swoje imię w LoLu.
Eee!
Masz szczęście, bo jak nie, to byś dostał wpiernicz. Dość taki mocny.
Spatyczka.
<laughs>
Jestem kurwa na wieży Eiffla.
Nie przeklinaj.
Czemu?
Bo nie chcę się robić kraczków.
<laughs>
Jestem leniem.
Oluju. Fuck!
Co ty masz z tym oluju?
Zginąłem.
Ha, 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 jaka pała!
Ja pier...
Jaka pała! I got power! Power!
Tylko wiesz co, ja tam nie miałem homa. Tyle diaksów, tyle...
Ha, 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 ha.
Smuteczek. Idę grać w LoL, pier to.
No i co, bo... Bozia pokarała? Dobrze, że nagrywamy już dość długo, a ten odcinek jest na maksa porąbany, więc będziemy kończyć. Na razie i cześć. Bajo.